Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rise of Kingdoms, kolejnym odcinku na moim kanale. Um, I dzisiaj odcinek z... Um, kolejny odcinek Porozmawiajmy. E, czyli odcinek, gdzie po prostu jest odpalona obojętnie jaka gierka. W tym przypadku Rise of Kingdoms, bo e, z Arka jak na razie to tak średnio odpalać i tak sobie gadać. Chociaż też by można, ale nie mam aż tyle czasu, żeby wchodzić do Arka. E, ponieważ nagrywam to troszkę przed <laughs> właśnie wrzuceniem filmu, od razu po nagraniu to wrzucam, więc też film może być troszeczkę krótszy e, niż e, zazwyczaj taki film, ale też no, nie będzie on zmontowany tak jak poprzedni odcinek. Widziałem, że mały miał zasięg, ale mam nadzieję, że jeżeli to oglądacie, nie widzieliście poprzedniego odcinka, to bardzo bym was prosił, żebyście obejrzeli i ocenili um, to, czy zmontowane odcinki są e, fajniejsze, czy nie wiem, lepsze po prostu, bo jestem tym zaciekawiony.
藤原秀衡の来世で なければ返せまい。衣川の立ち会いは今日多くて吉 すかなし。
E, bo jeżeli będziecie woleli zmontowane odcinki, jednak ten format zmontowany e, i napiszecie mi to, no to wtedy będę montował te odcinki, starał się nagrywać dzień wcześniej, montować je i wrzucać e, zaplanowane, e, by się one pojawiały e, o osiemnastej trzydzieści. Zmontowane właśnie tak jak poprzedni odcinek, tylko że odrobinę bardziej, bo poprzedni odcinek tak mało był zmontowany, bo dużo rozgrywki było i mało co było montować.
The Legion awaits your command. My men are fearless.
Tak, powiedziałem o tym i teraz zapomniałem, co chciałem jeszcze powiedzieć. Z Arka, streamy, streamy, właśnie o streamach chciałem powiedzieć.
Hereditatem maximam imperi.
Streamy, będę starał się powracać do robienia streamów, chociaż teraz troszkę ciężko, bo mało czasu mam, a ten czas wykorzystuję pozostały na nagrywanie mam odcinków, a przeważnie tak jak teraz na przykład jestem zmęczony trochę, wykończony, to przeważnie tak o dwudziestej, po dwudziestej też taki jestem, więc nie wiem, się zobaczy, a w weekendy to tak zbytnio czas mi e, nie pasuje, chociaż teraz będę miał troszeczkę dłuższy weekend, tak można powiedzieć, o tam dwa trzy dni, więc, e, więc, więc, więc e, streamy pewnie jakieś porobię, e, kilka streamów, więc możecie się spodziewać kilku odcinków z Arka w końcu.
Si je n'y suis pas, pour le roi.
E, no i też za niedługo będą pojawiały się, kole-, kolejna gra się pojawi. E, I też dla osób, które kiedyś oglądały mnie Shakes and Fidget, na aktualnej postaci, której, z której wcześniej było z S czterdzieści polskiego serwera, z mojej postaci i z moją gildią. Przestałem tam grać, no Gildia się sypała, były tam już resztki, e, a ja i tak już nie wchodziłem, tylko jedynie wchodziłem, odbierałem rzeczy e, i dawałem sobie cały czas, e, nie wiem, mm, tam na wartę chodziłem. Poczekam na nowy polski serwer jakoś tak e, i jak wystartuje nowy polski serwer, to wtedy zaczniemy tak w pełni grać. E, co, po co to tu, tu idzie? Na co to idzie tu? Na go, na złoto, a nie ma nigdzie bliżej złota? Bliżej złota? Mm, tu jest złoto, więc nie wiem, po co tam to idzie. Dobra. E, no i jak wystartuje jakiś nowy polski serwer, to wtedy na nim zaczniemy e, sobie grać. Przeszukuję tam e, gildii i od razu wam tam też znać.
我が宿命であろう。
E, I też jeżeli kogoś nie ma na moim serwerze Discord, zapraszam, bo tam codziennie pojawiają się informacje o odcinkach i tak dalej.
衣 川 の
Tam staram się być coraz aktywniejszy i pobudzić tam jakąś aktywność. E, możecie tam popisać, ja tam staram się każdemu odpisywać od razu, chociaż nie zawsze mi to wychodzi, ale jako tako staram się być aktywny i coraz większą aktywność staram się też na innych socjalach. Aktualnie takie dwa największe yy, takie socjale, na których jestem najbardziej aktywny, to YouTube i Instagram, ale na Discordzie również staram się być aktywny, chociaż to jako socjala nie można nazwać. E, tam też macie strefę zabaw, jakby takie kanały, gdzie na przykład są różne takie, można powiedzieć, gry z innymi osobami z Discorda. No i cóż, w sumie tak mówię, mówię i teraz zapomniałem też o jakiejś jednej rzeczy, bo wiem, że coś chciałem powiedzieć, lecz zapomniałem. Powiedziałem o Shakes and Fidget, yy, powiedziałem o tych streamach.
衣川の立ち絵は今日吉 すくち。
Yy, też możecie napisać, czy chcecie na streamach kamerkę, czy nie. Jeżeli kamerka, to będzie tam maska, ale ten to raczej będę robił tak w zależności jak ten. A co jeszcze? Co jeszcze? Jeżeli chodzi o Rise of Kingdoms, to tutaj możecie zauważyć, że nie ma sojuszu jednego. D J chyba dziewięćdziesiąt osiem. E, usunęli go, bo stali nam na drodze. Dogadaliśmy się tak, że no się po prostu poddali, bo nie mieli zbytnio szans. Usunęli swój teren i teraz aktualnie idziemy do tego sanktuarium, a potem pójdziemy do tego. I tak w sumie poza tym to już by było tyle. E, bo nie mogę sobie przypomnieć za nic e, tematu, na który, który chciałem poruszyć, ale i tak myślę, że dużo rzeczy wam przekazałem w krótkim czasie. Się aż sam dziwię, że potrafiłem tyle informacji wam przekazać, których chciałem yy, w tak krótkim czasie. Yy, No i nawet montażu by nie było potrzeba, bo wszystko e, to co... E, no to oprócz jakiejś jednej rzeczy, bo wiem, że jednej rzeczy nie powiedziałem jakiejś, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć jakiej, e, to tak to wam wszystko powiedziałem w miarę płynnie, nie zacinając się, e, co jest dla mnie wielkim plusem, <laughs> więc jeżeli możecie zostawić łapkę, to bym był wdzięczny. Dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się i miłego wieczorku lub dzionka, w zależności kiedy to oglądacie. E, No i tak jak mówiłem, jeżeli ktoś nie ogląda poprzedniego filmu, to prosiłbym, żeby wbił tam i napisał w komentarzu, czy chcecie więcej montowanych odcinków, czy raczej takich bez montażu. To jeszcze raz, po raz ostatni. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.